Nam strzelać nie kazano, wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole, dwieście harmat grzmiało artylerii ruskiej. Ciągną się szeregi prosto długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza, przybiegł mieczem, skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą czarną kolumną, jako lawa błota, nasypana iskrami bagnetów jak sępy, czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała wąska, zaostrzona jak głaz bodzący morze Reduta Ordona. Sześć tylko miała harmat, wciąż dymią i świecą, i nie tyle prędkich słów gniewne usta miecą, nie tyle przejdzie uczuć przez duszę w rozpaczy, ile z tych dział leciało bomb, kul i kartaczy. Patrz tam granat w sam środek kolumny się nurza, jak fale bryła lawy, pułk dymem zachmurza, pęka śród dymu granat, krzyk pod niebo leci i ogromna łysina śród kolumny świeci.
Najstraszniejszej nie widać, lecz słychać po dźwięku powalenie się trupów, poranionych jęku. Gdy kolumnę od końca do końca przewierci, jak gdyby środkiem wojska przeszedł anioł śmierci. Ura, ura, ura! Blisko reduty wrowy, walą się na faszynę, kładąc swe tułowy. Już czernią się na białych palisadach wałów. Jeszcze reduta w środku, jasna od wystrzałów. Czerwieni się nad czernią, jak w środek mrowiska, rzucony motyl błyska, mrowiego naciska.
Zgasł, tak zgasła reduta, czyż ostatnie działo strącone z łoża w piasku paszcze zagrzebało, gdy godzinę wołano, dwa słowa pal nabij, gdy oddechy dym tłumi, trud ramiona słabi, a wciąż grzmi rozkaz wodzów, wre żołnierza czynność, na koniec bez rozkazu pełnią swą powinność, na koniec bez rozwagi, bez czucia pamięci, żołnierz jako młyn palny nabija, grzmi, kręci, broń od oka do nogi, od nogi na oko, aż ręka w ładownicy długo i głęboko szukała, nie znalazła i żołnierz pobladnął, nie znalazłszy ładunku, już bronią nie władnął. Pociemniało mi w oczach, a gdym łzy ocierał, słyszałem, że coś do mnie mówił mój generał. On przez lunetę wspartą na mojem ramieniu długo na szturm i szaniec poglądał w milczeniu. Na koniec rzekł stracona. Takem myślił, a w szaniec nieprzyjaciół kupa już lazła jak robactwo na świeżego trupa. Znasz Ordona, czy znam go? To działo kierował. Nie widzę, znajdę, dojrzę, wśród dymu się schował. Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy.
Lecz wśród najgęstszych kłębów dymu ileż razy widziałem rękę jego dającą rozkazy. Widzę go znowu, widzę rękę błyskawicę, wywija grozi wrogom, trzyma palną świecę. Biorą go, zginął, o nie, skoczył w dół do lochów. Dobrze rzecze, generał nie odda im prochów. Tu blask, dym, chwila cicho i huk jak stu gromów. Zaćmiło się powietrze od ziemi wyłomów. Harmaty podskoczyły i jak wystrzelone toczyły się na kołach ląty zapalone. Nie trafiły do swoich panew i dym wionął prosto ku nam i w gęstej chmurze nas ochłonął. I nie było nic widać prócz granatów blasku, gdy powoli dym rzedniał, wpadał też do piasku. Spojrzałem na redutę, wały, palisady, działa i naszych garstka i wrogów gromady. Wszystko jako sen znikło, tylko czarna bryła ziemi niekształtnej leży rozjemcza mogiła. Tam ci, co bronili, i ci, co się wdarli, pierwszy raz spokój szczery i wieczny zawarli. Tam zagrzebane tylu set ciała imiona, dusze gdzie, nie wiem, lecz wiem, gdzie dusza Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę. On będzie patron szańców, bo dzieło zniszczenia w dobrej sprawie jest święte, jak dzieło tworzenia.
Strzelać za noc wstąpiłem na działo, spojrzałem na pole, wieście harmat brzmiało, artylerii ruskiej ciągną się szeregi, prosto długo, daleko, jak do morza brzegi. Widziałem ich wodza, przebiegł mieczem, zginął, jak tak jedno skrzydło wojska swego zwinął, wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, czarną kolumną, jak polawa woda.